Zaczynamy, tak jest.
Ten. Rzecz polega na tym, że przy produkcji masła kluczowym elementem jest faza stała. Obliczenie tej fazy stałej, czyli konkretnie krystalizacji tłuszczu, ma wpływ na jakość i smarowność masła. W związku z czym akurat wykład ma wskazać, w jaki sposób tą fazę stałą w maśle możemy określać. Generalnie tu jest napisane, że zawartość fazy stałej zależy od składu tłuszczowego, jak również temperatury, w której jest, w której następuje proces zestalania tłuszczu. I <clears throat> to jest o tyle ważne, że zawartość tłuszczu ma wpływ na wygląd, smak, szybkość topnienia, okres przydatności do spożycia różnych produktów na bazie tłuszczu. I teraz zawartości tłuszczu, jakie mamy oznaczania? Tu mamy kilka metod podanych: A O C S, czyli to jest amerykańska metoda, następnie polska norma i U P A C. W każdym przypadku generalnie chodzi o to, żeby przy wykorzystaniu różnych urządzeń określić, ile to fazy stałej mamy w śmietance. I jednym z takim, jedną z, jedną z metod jest zastosowanie e, niemagnetycznego magnesu, e, rezonansu magnetycznego do oznaczania fazy stałej w tłuszczach i opiera się o to ona na, na mierzeniu sygnału pochodzącego od protonów zarówno fazy stałej, jak i fazy ciekłej. Rzecz wygląda bardzo prosto, ale taka prosta nie jest. Generalnie na czym polega? Umieszczamy próbkę w niewielkim, w takiej jak gdyby prób, probówce, która ma średnicę około dwa milimetry, może trochę więcej, do pięciu milimetrów. Następnie tą poddajemy działaniu pola magnetycznego, co powoduje, że następują wzbudzenie protonów. Protony zeskakują niejako ze swoich orbit i <clears throat> po pewnym czasie zaczynają na to wracać, bo jak impuls przestanie działać, to one wracają. Czyli tak jakbyśmy piłeczki wybili, one wyskakują w górę, potem nam spadają. W zależności od tego, jak mocno są powiązane, wyskakują wyżej lub mniej. I tu jest taka sprawa, że protony w fazie stałej mają krótszy czas relaksacji niż, niż protony w fazie ciekłej albo gazowej. W gazowej mają największy. I te różnice w czasie relaksacji pozwalają nam określić, jaka jest zawartość tłuszczu fazy stałej. I tu jest tak, w metodzie bezpośredniej, zaraz zobaczymy, o tutaj, pomiar fazy stałej przeprowadza się dwukrotnie w czasie paru sekund i mierzy się wartość sygnału po impulsie T jeden. Tu już w momencie mamy sygnał i to jest obszar wzbudzony i tu mamy w ten sposób, że ten Ten sygnał jest proporcjonalny do całkowitej ilości protonów, natomiast sygnał T dwa dotyczy tylko protonów fazy ciekłej. Różnica między tymi dwoma sygnałami to są protony, które pochodzą z fazy stałej i w ten sposób oznaczamy tą fazę stałą. Stosuje się o wielkości mikrosekund, sygnał o wartości siedemdziesięciu mikrosekund. I wielkość sygnału z pierwszego pomiaru jest proporcjonalna do liczby protonów w fazie ciekłej, a z drugiego do tłuszczu. Różnica daje nam fazę stałej tłuszczu. Jedziemy dalej. I teraz tak, zalety metody, tu macie Państwo powiedzieć przede wszystkim stałe, powtarzalne, szybkie i dokładne. Problem polega na tym, że urządzenia, które te ma, tego typu, służą generalnie do oznaczenia zawartości tłuszczu, fazy stałej tłuszczu w tłuszczach, u których zawartość wody jest mniej niż dwanaście procent. W przypadku, y, śmietanki mamy tą zawartość tłuszczu dużo większą, a co za tym idzie, musi być specjalny program, który obrabia dane, żebyśmy mogli oznaczyć zawartość tłuszczu <clears throat> y, w śmietance. I teraz jak wygląda urządzenie? Ono jest dość skomplikowane. Cena urządzenia jest umiarkowana, sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Co? Tylko. I cały szkop, i tu jest, widzicie Państwo, jak to urządzenie jest zrobione. Jednostka komputerowa, prawda? Potem mamy jednostki temperaturowe, magnesowa, gradientowa i tam z tyłu jest elek-, jednostka elektryczna. Szkopuł polega na tym, że w zasadzie tę masę, próbkę, jaką przenosimy, musimy przenosić w miarę w stałych warunkach temperaturowych, bo zmiana temperatury w górę czy w dół powoduje zafałszowanie, y, po-, pomiaru, dlatego że ten tłuszcz albo będzie jego więcej się zestali, albo po prostu część się rozpuści, będziemy mieli w fazie, w fazie ciekłej. I tu jest, jak wygląda pomiar. Więc w ten sposób najpierw wprowadzamy próbkę do osiemdziesięciu stopni, żeby stopić wszystkie fazy, żebyśmy mieli tylko fazę ciekłą. Następnie obniżamy kondycjonowanie w sześćdziesięciu stopniach. Chodzi o to, że część tłuszczu zaczyna się krystalizować i następnie, tutaj mamy to opisane, następnie do zera stopni zakładamy, że wtedy prawie wszystkie tłuszcz, który je może się zestalić, się zestali i stopniowo co pewien, co trzydzieści minut podnosimy pięć stopni, dziesięć i tak dalej, aż do trzydziestu pięciu stopni, akurat nasze temperatury interesują i patrzymy, jak będzie wyglądała ilość tłuszczu. Jedziemy w ten sposób, jak można powiedzieć, od tej, od tej strony. Jeżeli popatrzymy tutaj, to w, przy czym to jest, dotyczy tłuszczu, ale stałego tłuszczu. Tak, w tym przypadku dotyczy to, e, ten, e, bezwodny tłuszcz mleczny. I tutaj mamy, że w zero stopni mamy około sześćdziesiąt do sześćdziesiąt pięć procent, natomiast w czterdziestu stopniach praktycznie już nie mamy fazy stałej tego tłuszczu, cały tłuszcz jest w fazie ciekłej. Te dwie linie mówią o tłuszczu w sezonie zimowym i tłuszczu w sezonie letnim. Jak widać, w sezonie zimowym jednak ilość fazy stałej jest większa. Czyli normalnie to, co obserwujemy, masło Z okresu zimowego jest nieco, bardzo trw-, jest nieco bardziej trwałe, twarde, ale jak widać, przebieg obu krzywych jest wręcz identyczny. Tutaj to samo, znaczy mamy również pomiary tłuszczu, ale to robiono inną metodą, mianowicie różnicowej kalorymetrii skaningowej. Badamy w przypadku tłuszczu, w jakim momencie występuje najszybsza, największa ilość tłuszczu, która ulega krystalizacji. I w tym przypadku mamy krzywą krystalizacji i tu mniej więcej nam wychodzi około, jak widzę, trzydzieści, dwadzieścia, czekajcie, bo tu jest dwadzieścia, wychodziło nam, że to jest około siedemnaście osiemnaście stopni, natomiast tu mamy krzywa topnienia. Zasada <clears throat> tej, y, różnicowej, kalor-, y, różnicowej kalorymetrii skaningowej jest, jest dość znana. Chodzi o to ilość ciepła, która jest wydzielana i mierzymy podczas krystalizacji, jak również to jest pochłaniana czasami rozpuszczania i te pomiary są właśnie w ten sposób wykonywane. I tu mamy ciekawą sprawę, mamy różne tłuszcze. A M F to jest tłuszcz mleczny, y, zimowy, to jest bezwodny tłuszcz mleczny zimowy. Tu mamy tłuszcz letni, y, też bezwodny. I tu jak widzicie, te krzywe są one tutaj, to są te dwie najwyższe. Natomiast jak spojrzymy, masło zimowe, masło letnie, proszę bardzo, te dane się już tutaj nam zaczynają pojawiać. To jest masło letnie, a tutaj mamy nieco wyżej masło zimowe. Tu mamy inne masło letnie i zimowe. Generalnie masło letnie ma mniejszą zawartość tego tłuszczu <clears throat> skrystalizowanego, może zestalonego w poszczególnych temperaturach, a to wynika z, ze względu na ilość nienasyconych krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych. I teraz jak wygląda to typowe dojrzewanie fizyczne masła <clears throat> w czasie procesu. Jak widać, w momencie, kiedy mamy fazę zimnego dojrzewania, to jest na ogół w wielu zakładach to jest około dziesięć do dwunastu stopni. Potem mamy fazę <clears throat> dojrzewania cieplnego, podnosimy temperaturę do około dwadzieścia pięć, niektórzy, dobrze, niektórzy załóżmy trochę niżej. I potem mamy kolejną fazę i wtedy akurat ilość tłuszczu, część tłuszczu się rozpuszcza, spada zawartość fazy stałej i druga faza ciemnego dojrzewania około czternaście stopni, znowu zawar-, zawartość tłuszczu rośnie. <clears throat> Generalnie chodzi o to, żeby przed samym procesem zmaślania, tu mamy również czas trwania poszczególnych faz, jak Państwo widzicie. Generalnie chodzi o to, żeby w tłuszczu przed zmaślaniem mieć ponad trzydzieści procent tłuszczu w fazie zestalonej. I to uzyskujemy według tego wzorcowego, w zasadzie najczęściej stosowanego systemu produkcji masła. To wygląda teraz, tu było kolejne badanie, które miało pokazywać, jaka jest zależność wyników oznaczania fazy tłuszczowej z właściwościami reologicznymi masła. Tu jest kwestia Niezupełnie widać porównanie tych właściwości, ale tu mamy po prostu aż osiem różnych śmietanek z różnego okresu. Jak widać, przebieg tych krzywych w każdym przypadku był zupełnie podobny, jakkolwiek widać zawartość tłuszczu, przynajmniej po około gdzieś godzinie, to była różna między czterdzieści dwa a czterdzieści osiem, ale potem tutaj już te różnice są niewielkie, między czterdzieści cztery a czterdzieści sześć procent tłuszczu zastalonego. I to ma wpływ na właściwości reologiczne masła, mianowicie <clears throat> im więcej mamy tego, yy, znaczy yy, w zależności od tego, ile mamy tego tłuszczu fazy stałej, ile mamy yy, tłuszczu w postaci <clears throat> płynnej, właściwości reologiczne się zmieniają. Oczywiście te, te właściwości można jeszcze polepszać, chociażby samym procesem wygniatania i innymi procesami y, fizycznymi. I teraz <clears throat> urządzenie jest jeszcze bardzo ciekawe, bo można oznaczyć również roz-, rozkład fazy wodnej. Chodzi o to, żeby z masła nie wyciekała woda i żeby ta woda była równomiernie rozproszona. Urządzenie to pozwala, polega to na tym, że po prostu skalujemy urządzenie w pewnym zakresie wielkości cząsteczek. Tu mamy akurat od takich najmniejszych, największych i <clears throat> przeprowadzamy w ten sposób, że wysyłamy sygnał. I ten sygnał, który, który wychodzi, y, y, od z urządzenia i potem zwrotny sygnał związany z pobudzeniem protonów, zależy również w pewnym sensie od wielkości cząsteczek. Im większe cząsteczki, to opóźnienia są nieco większe. I w ten sposób, po-, przeprowadzając parę eksperymentów, możemy zorientować się, jaki jest wielk-, jaka jest wielkość rozkładu cząsteczek. Badanie jest bardzo szybkie i no, dość precyzyjne. Mianowicie my w naszych urządzeniach staraliśmy się wystawiać, żeby tam wart-, wielkość cząsteczek była poniżej, e, pięciu mikronów i wielkość, ilość tych cząsteczek o tej o wartości wyższej niż pięć mikronów była powyżej dziewięćdziesięciu procent, bo takie masło uważaliśmy, że jest najlepsze i okazuje się, że można to, e, swobodnie uzyskać. Tu mamy akurat wykresy, o przepraszam, ojejku, nie to. Tu na dole mamy wykresy właśnie, e, tych, e, rozkładu wielkości cząsteczek w, w, w maśle. I na co wpływa rozkład, y, rozkład nie tylko tkanek tłuszczowych, wody, mówiłem tkanek tłuszczowych, wody, wpływa na stabilność emulsji, prucie się, psucie się produktów, y, czas przydatności, kinetykę degradacji i reologię. W większości przypadków klientów dotyczy to reologia produktu, mianowicie chodziłoby o to, że produkt nawet w zimie wyciągnięty z lodówki był produktem smarownym. I teraz Jaka jest zaleta? No, zaleta jest, proszę Państwa, cała masa. Generalnie mówiąc, możecie przeczytać, co tu jest napisane, ale faktycznie polega to na tym, że wkłada się blok, do tego bloku wstawia się próbkę i po paru minutach jest wiadomo, jaki jest rozkład cząsteczek. Nie trzeba niczego przygotować, trwa to bardzo krótko, rozkład temperatur jest, w których możemy badać, jest bardzo szeroki, krople są mierzone w całej objętości próbki, nieinwazyjna, nieniszcząca metoda, niewielkie ilości masła się do tego zużywa, więc prosta. Urządzenie jest o tyle skomplikowane tylko, że na tym samym urządzeniu mamy dwa różne bloki. Jeden do mierzenia zawartości fazy stałej tłuszczu, a drugi do mierzenia rozkładu cząsteczek. Czyli w momencie, kiedy badamy zawartość tłuszczu, stałej, fazy stałej tłuszczu w maśle czy w oleju, to po skończonych badaniach musimy wyjąć jeden blok, wprowadzić drugi blok do do badania zawartości rozkładu wody, kondycjować go przez no, dwie trzy godziny i dopiero rozpoczynać pomiary i potem z powrotem. Więc takie równomierne dokonanie obu pomiarów no, jest raczej niemożliwe. To trzeba odpowiednio za, za, zaplanować. I w, I w tym momencie pytanie jest, czy jest to moż-, czy można by w jakiś sposób yy, zaplanować, żeby oznaczać rozkład kuleczek tłuszczowych w maśle w czasie zmaślania. Tak, jeżeli mamy taki blok, przynosimy próbkę, z jakąś bierzemy z maślnicy, wychodzi, że no niestety rozkład cząsteczek jest za słaby. W kolejnych porcjach będziemy mogli zmienić czy szybkość obrotów, bijaka, czy, czy, czy wygniatanie, żeby było to lepsze i co pewien czas pobierając próbki w ten sposób możemy to badać. Dobra, podsumowanie. Więc spektrometr może być wykorzystany w kontrolowaniu parametrów procesowych w technologii masła, kontrola procesu krystalizacji tłuszczu w śmietance oraz maśle, a także ocena rozkładu wielkości cząstek, wielkości kropel wody w maśle. Pozwala, technika N M R pozwala na szybkie i precyzyjne wykonanie pomiaru i pozwala to również na standaryzację procesu i standaryzację produktu. Podsumowując, bo to już jest koniec tego mojego pięknego wykładu, albo nie pięknego, ale jest. Chciałem powiedzieć tak, to jest pierwsze urządzenie, które jest w tej chwili w Polsce, w zakładzie produkcyjnym w Grajewie. Są takie dwa czy trzy urządzenia w zakładach produkcji margaryny. Natomiast w Europie jest też, są nieliczne urządzenia tego N M R do oznaczania zawartości wody, <clears throat> przepraszam, fazy stałej tłuszczu w śmietankach, czy ewentualnie w maśle, ale głównie śmietankach. W Europie jest ich tylko parę kilka, ale najprawdopodobniej będzie więcej, bo trwają prace, końcowe prace nad wprowadzeniem standardu oznaczenia zawartości fazy stałej tłuszczu w maśle i śmietankach przy pomocy tego urządzenia. Dziękuję.